Witam w kolejnym odcinku programu Najgorsze Gry Wszechczasów. Dzisiaj kolejny do kolekcji gniot z cyklu parodia wojennego F P S-a. Tym razem pod widelec wezmę chujową grę, wydaną przez Midway. Tak, Midway, można już zacząć się bać. Zapraszam do oglądania. Hour of Victory została stworzona przez NFusion Interactive, a wydana, o dziwo, przez Midway. Najpierw została wydana w czerwcu dwa tysiące siódmego roku na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, a potem skonwertowana na poczciwe P C piętnastego lutego. W dniu premier gra kosztowała aż sto złotych. Wow, zaraz się przekonamy, czy chociaż jedna rzecz w tej grze była warta tej ceny. Ale zanim zaczniemy recenzję, czas na oceny z różnych portali. Gry online trzy na dziesięć, miastogier kropka p l jeden na dziesięć, gry kropka w p kropka p l jeden na pięć, play p c kropka p l trzydzieści na sto, średnia na Metacriticu wynosi trzydzieści dwa punkty. Jak zwykle zaczniemy recenzję od głównego ekranu. Menu wizualnie przedstawia się strasznie obskurnie. Na szczęście możliwości to nadrabiają. Po części możemy kontynuować bądź rozpocząć nową grę, skorzystać z beznadziejnego multiplayera, na którym sieją pustki, zobaczyć przewodnik po grze, zmienić ustawienia w opcjach, zobaczyć twórców tego wiekopomnego dzieła oraz wyjść. Opcje zostały podzielone na ustawienia samej gry i grafiki. Tak jest, brak jakiejkolwiek zmiany ścieżki muzycznej. Gra po prostu od początku nie ukrywa, że jest do dupy, ale przejdźmy do rzeczy. W opcjach gry możemy zmienić szybkość myszki, oś Y i włączyć napisy, a w opcjach oprawy graficznej możemy zmienić gamę i rozdziałkę maksimum tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Tak jest, każdy cudzysłów świetny port z konsoli charakteryzuje się brakiem dostosowania menu do pecetów. Po prostu cudo. Fabuła jak na budżetówkę nie jest odkrywcza. Wcielamy się w grze w jednego z trzech amerykańskich żołnierzy, którzy mają za zadanie powstrzymać stworzenie broni chemicznej, która zniszczyłaby większość świata. Gra rozgrywa się w czasie drugiej wojny. Tylko tyle się dowiadujemy. Żadnych innych rzeczy odnośnie fabuły nie znajdziecie. Chyba nie poczuliście się zaskoczeni. Teraz o chadzie. W lewym dolnym rogu widzimy mini mapę z zaznaczonymi przeciwnikami o różnych kolorach w stosunku widzenia nas oraz dojście do aktualnego celu zaznaczonego gwiazdką. Obok tego mamy aktualną postawę bohatera i wskaźnik sprintu. W prawym dolnym rogu mamy natomiast ilość granatów oraz amunicję do danej broni. Oczywiście licznik amunicji został tak spierdolony, że dopiero przy połowie gry dowiedziałem się, że liczba jednocyfrowa to liczba magazynków, a nie całej liczby naboi.
A jak prezentuje się uzbrojenie? Jest całkiem dobre. Mamy dużo rodzajów oręża wiernie odwzorowanych do tych z lat drugiej wojny, a czasem będzie nam dane pokierować czołgami bądź strzelać z dział przeciwlotniczych i normalnych. Z broni strzela się całkiem dobrze w porównaniu do spierdolonych dział i pojazdów. Rozumiem, że to konwersja z konsoli, ale bez przesady, żeby po lekkim poruszeniu celownik od razu maksymalnie poruszył się w popchniętą stronę. Ale pomijając to, bronie wykonane zostały poprawnie. Teraz o misjach. Level design jest o dziwo zaskakująco dobry. Lokacje zostały dobrze skonstruowane, wszystko ma ręce i nogi i nie ma bezsensownego łażenia kilometrami od końca do początku mapy, czy zawiłych labiryntów. Ale co z tego, jeśli sama rozgrywka na owych planszach jest zwyczajnie kiepska? Nie dość, że poziomy trwają od trzech do dziesięciu minut max, to jeszcze wszystkie są straszliwie nudne. Takiego wycieku śliny z mojej jamy ustnej nie widziałem już od dawna. W dodatku, jedna misja jest dokładną kopią pewnej znanej misji z Return to the Castle Wolfenstein. Zresztą, zobaczcie sami.
Er ist im Wagen! Holt ihn euch! Er ist im Wagen!
Teraz o jednej z głównych zalet gry, czyli pomysłu z trzema bohaterami. Przed prawie każdą misją możemy wybrać klasę, którą będziemy przemierzać w danym etapie. Możemy wybrać komandosa Rossa, który z wrogów robi jesień średniowiecza oraz jest tak napakowany, że umie przestawiać duże przedmioty. Snajpera Bula, który używa snajperki i korzysta z liny, oraz gościa do zadań specjalnych Taggerta, który będzie zabijał po cichu i włamywał się tam, gdzie pozostali nie mogą. Niestety, pomysł spełzł na niczym, gdyż gra jest niesamowicie liniowa, a do hordy pustaków najlepszy by był sam Rambo i niekończące się działko maszynowe. Chyba największą wadą tej produkcji jest sztuczna inteligencja przeciwników. Nie dość, że stoją jak idioci, to jeszcze patrzą na nas krzywym okiem, jednocześnie strzelając w ścianę. A jeśli już się poruszą, za każdym razem gdy nas zobaczą, uciekają do najbliższej zasłony i tam zamarzają. Czasem podczas szukania schronienia uderzają się nosami o siebie. Czyżbym walczył z nalanymi w trzy dupy żołnierzami? W dodatku, gdy zaatakujemy z noża, próbują się bronić przez różne pierdolone wygibasy. Co to kurwa jest trening do tańca z gwiazdami? W dodatku nie dość, że inteligencja woła o pomstę do nieba, to też sama liczba modeli przeciwników jest mała. Cały czas miałem wrażenie, że walczę z armią klonów. Kolejną rzeczą psującą drastycznie zabawę jest działanie gry. Fizyka jest beznadziejna, ragdole poruszają się, jakby miały padaczkę, bohater zacina się na ścianach, a czasem czołgi zaczynają świrować. Na te błędy czasem można przymknąć oko. W porównaniu do skoku, raz nasz bohater bez żadnych problemów może wejść nawet na wielkie przeszkody, a czasem po prostu nie może nawet lekko odbić się od ziemi, jakby był przyspawany. Co do samego działania jest spierdolone. Na najwyższych detalach podczas nagrywania gra działała mi w jedynie piętnastu klatkach na sekundę.
Natomiast gdy przełączyłem na rozdziałkę osiemset na sześćset, gra działa bez zarzutów, poza ostatnią misją, gdzie ilość wrogów po prostu wylewa się z ekranu. Teraz o oprawie. Gra działa na silniku Unreal, z którego, jak widzicie, twórcy wycisnęli ostatnie soki. Oczywiście ironia. Nie rozumiem, jak można zmarnować potencjał tak zaawansowanej technologii. Tekstury wyglądają strasznie kiepsko, efekty także. Co do modeli, one jako jedyne nie prezentują się słabo. Bronie są dobrze odwzorowane, a postacie ludzkie wyglądają całkiem ładnie, choć animacja ich niekoniecznie. Poza tym jest strasznie mało typów naszych przeciwników. Ogólnie rzecz ujmując, grafika jest średnia, audio natomiast przedstawia się naprawdę dobrze. Muzyka nastraja do walki, a odgłosy broni nie sprawiają zawodu. Niestety, voice acting nie urywa dupy, a później odkrywamy, że im częściej strzelamy z różnych broni, tym częściej słyszymy, że to ten sam sample z dodanymi efektami. Podsumowując, Hour of Victory to kolejna krótka i beznadziejna gra osadzona w drugiej wojnie. Gra ma ciekawy pomysł z wybieraniem bohatera przed misją, lecz nie sprawdza się, gdyż do takich debili potrzeba jedynie pierdolonego komandosa, gdyż inteligencja przeciwników nie istnieje. W dodatku, misje są powtarzalne i strasznie krótkie, całą grę można przejść w niecałe trzy godziny. Jedynie muzyka oraz level design ratują tę grę. Trzymajcie się jak najdalej od tego krapa. A teraz czas na oceny. Grafika pięć. Audio siedem. Grywalność jeden. Ogólna ocena dwa. dwa.